Cześć! W dzisiejszym vlogu wam pokażę, co jest w mojej torebce. Tu jest moja koleżanka Małgosia, która będzie mi pomagać. Ona też jest fashionerką i fashionistką. No więc słuchajcie, ja w swojej torebce mam pustą butelkę po Tymbarku. To jest Tymbark, opowiem 500 ml, pół litra, smak jabłko mięta. Bardzo dobry, polecam, naprawdę można się nim świetnie napoić w takie upalne listopadowe dni jak dzisiaj, gdzie jest 2 stopnie. Następną rzeczą, którą mam, jest paragon ze sklepu Lidl. Paragon na kwotę 29 zł 15 groszy i właśnie tutaj z Małgosią robiłam zakupy. Też jest super, jak się udacie do Lidla. Naprawdę, naprawdę możecie takie coś dostać.
Potwierdzam.
Następną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest zestaw krzyżówek. Jest to 300 krzyżówek panoramicznych. Bardzo lubię rozwiązywać te krzyżówki. Umilają one czas, prawda? Można trochę poćwiczyć głowę. Mają fajne tutaj takie gumowe, nie wiem, czy widzicie, czy to widzicie, bo światło trochę jest, no ale mam nadzieję, że widzicie. Może taki chodziło tutaj, że klej jest i można wyrwać i innym znajomym dać krzyżówki. Jeszcze jest 100, 200, 300 i jeszcze są inne pojemności.
Małgosia, uspokój się.
Dobrze, następną rzeczą, którą mam, jest zmięta gazeta Newsweek.
Małgosia się śmieje, o.
Jest to numer 43, 22, 28, 10. Cena 5 zł. Lubię czasem poczytać. No niestety, jak widzicie, jakość gazety jest nie najlepsza. W takich torebkach psuje się ona. No tutaj, prawda, to już w waszej decyzji postawiam, czy sobie taką kupicie. Nie wiem, czy widać. Ma światło jak zwykle. Ale nie wiem, czy wy to widzicie. Dobrze, następną rzeczą są chusteczki Kleenex rumiankowe. Ja zapatrzyłam się w nie w sklepie Auchan. Jest to 10 sztuk jest w takim opakowaniu. Niestety problemem jest tutaj zapach, nie każdemu on odpowiada i tutaj Gosia na przykład stwierdziła, że one pachną czym? Kiblem. Także tak, no cóż, mi to aż tak bardzo nie przeszkadza, ale następny raz na pewno nie skuszę się na ich zakup. Może wezmę z balsamem aromatycznym czy coś takiego. Dobra, następną rzeczą jest zużyta chusteczka higieniczna. Właśnie jedna z tych, to zaraz wyrzucę. I druga. Trzecia. Dobrze. Kolejną rzeczą jest futerał na moje okulary. Prawda? Znajduje się w nim ściereczka o takim kolorze, no to jest taka ciemny błękit. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ja tą ściereczkę dostałam w Lublinie u optyka, w Tesco. W Tesco jest optyk, ale nie tam w środku oczywiście, haha, tylko na zewnątrz. Następną rzeczą, którą wam pokażę, jest długopisy. Słuchajcie, ja nie mogę mieć swojej torebki bez długopisów. I tutaj ja mam cztery.
<laughs> Cztery długopisy mam. Tutaj taki niebiesko-biały, nie wiem, czy wy to widzicie. Trochę podobny jak do pigmentu z Maka. Mocno napigmentowany długopis. Tak. Kolejny długopis jest różowy. Tutaj ma bardzo fajny, nie wciskamy, tylko obracamy. Świetnie pisze, naprawdę wszystkim wam polecam. Wszystkim. Dziewczyny na vlogach tak chwaliły, pozdrawiam. Dobra, linczek na górze daję. Następny mam pomarańczowo-biały i taki bezbarwny, ale naprawdę do każdej torebki pasuje. No ja wam w każdym razie polecam zestaw tych reklamowych długopisów. Kolejną rzeczą, którą <clears throat> jest w mojej torebce, jest to portfel. Oj, tu dziewczyny będzie dużo pokazywania. Co jest w moim portfelu? Zdjęcia zespołu Ich Troje, bo jestem wielką fanką. Michał Wiśniewski i jego żony. Mam tutaj karty różne płatnicze, naklejkę z Hejach. No bardzo lubię ten portfel. Mnóstwo paragonów. 300 baniek w torbie. Tutaj również paragon jakiś drobny. O, jest to taki zwykły brązowy portfel. Kiedyś kupiony na wakacjach. Nic specjalnego, ale pasuje do każdej torebki, kolor brązowy, do każdej stylizacji, niezależnie od pory roku. Także dziewczyny, kupujcie, naprawdę nie wszystko musi być kupione w sieciówkach, żeby było super. Czasem na wakacjach coś się fajnego dostanie. Co tu jeszcze w tej mojej torebce jest? Gazeta Kolejna Polityka, bo dzisiaj mam wykłady. Też zmięta za 5 zł, chujowa jakość. No przepraszam, ale nie da się tego inaczej określić. Część artykułów już przeczytałam, zawsze to jakoś mi umili czas w autobusie. Nie wiem, czy wy tu widzicie, bo jest taki fajny czerwony kolor. Muszę sobie takie paznokcie zrobić. No bo wtedy ładnie wygląda w autobusie, jak ma się rozłożoną czerwoną gazetę i czerwone paznokcie. Dobra. Co tu jeszcze? No trochę długi będzie ten filmik, ale wiecie. Torebka duża, to i filmik długi. Tutaj mam taką karteczkę Super Taxi, wizytówkę, prawda, warszawska taksówka, można płacić kartą. Kiedyś korzystałam, ale to schowam do portfela. Gumka do włosów. Następnie karteczka z dziekanatu i zwolnienie lekarskie. Tutaj zasłonię nazwisko, ale mogę wam pokazać, jak wygląda. Następną rzeczą jest prezent od naszego kolegi, Gosi, mojego Cypriana i naszej super kamerzystki Patrycji. Jest to taki kalendarz, organizer Orange, naprawdę jest super. Gdzie są dni, możecie zapisać ważne wydarzenia w waszym życiu, takie jak wyprzedaż w Zarze albo, nie wiem, zrobienie paznokci kosmetyczki, nagranie nowego vloga oraz mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. Z tyłu jest przydatna mapa Polski. O, zaraz wam pokażę. Tak. Tu jest stolica Polski. Tutaj, dokładnie Lublin, to jest stolica, to jest ważne, a ja mieszkam tutaj na wsi teraz w Warszawie. No, także super. Co tu jeszcze mam? Na przykład co mam jutro do zrobienia? Muszę zrobić prezentację na antropologię, jest retro party u Patrycji. Taki organizer no jest moim zdaniem, dziewczyny, niezbędny w każdej damskiej torebce. Dobrze, następną rzeczą, którą mam w torebce, błyszczyk Inglot, ale ja nie wiem, czy wy widzicie. Czy widzicie światło? Numer 96. Słuchajcie, kolor piękny. Często mi zadajecie pytania, co ja mam na ustach, dlatego od razu mówię, że to jest o.
Nie wiem, czy wy widzicie, bo grupa odbiorców vlogów kosmetycznych jest niewidoma zazwyczaj. Inglot, bardzo polecam, 96. No piękny zapach, no naprawdę wart swojej ceny. Ja i jak wydajny, już mam tak długo. Kolejny długopis, też bardzo fajny, przydatny na każdy wykład, każde ćwiczenia. No i to tyle moje, ale nie pokazałam wam najważniejszej rzeczy, jak wygląda moja torebka. O, to na początku powinno być. Także taką mam dzisiaj torebkę. No jeszcze mam zamówienie z Inglota, to może wam też pokażę.
Glota.
Krem do stóp Avon Footworks o pięknym, owocowym, jak to jest zapach?
Jagoda z malinami.
Jagoda z malinami, nie wiem, czy wy widzicie. Oraz róż do twarzy taki o numerze NN1. To proszę. O, tak, zaraz wam pokażę, dziewczyny, jak to jest piękne lusterko, pędzelek. A, tak, musi być. <laughs> Tak. <laughs> Widzicie, piękny odcień, ja wam zaraz, dziewczyny, zresztą pokażę.
Słocza. Zrób słocza. To się słocz nazywa tak.
A, słocza zrobię, tak. Proszę. Także widzicie, no świetny kolorek, naprawdę komponuje się z każdą cerą. Dużo koleżanek, też blogerek mi go polecało, na przykład Patrycja 889, link. O, tu będzie na górze linczek. Do jej vlogów są super. No i ostatnią rzeczą, która tutaj koło mnie już w sumie nie jest mojej torebki, to jest katalog Avonu. Też jest bardzo fajny, to dam wam link do vloga Gosi, Gosiaczek Golada 01, super kosmetyki YouTube. To ona wam polecy szczególnie szminkę kolor na żądanie i link daję, tutaj jest link do vloga Gosi, to tyle, dziewczyny. Pa, pokazujcie, co wy macie w swoich torebkach. Hej!